Nagrywałam dla Was przed chwilą Posprzątaj ze mną moją łazienkę i pomyślałam sobie, czemu nie nagrać dzisiaj, nie nagrać dzisiaj jakiegoś vloga, więc nagrywam vloga. Gotuję właśnie kaszę, taką, co jest z Melvit chyba, czy z Melvi, coś takiego. Mam yy, szpinakową chyba i burakową, buraczaną, burak... Tak, z buraka i ze szpinaku mam, więc mam y, dwie takie kasze, więc sobie je ugotuję. Do tego będzie dorsz. Mój mąż wczoraj poprosiłam go, żeby kupił jakąś rybę, bo dawno nie jedliśmy rybę. Ogólnie też poprosiłam go o łososia, bo bardzo miałam ochotę na łososia. Yy, kupił dorsza, no to okej, już niech będzie ten dorsz, już jakoś przeżyję, chociaż naprawdę miałam bardzo ochotę na łososia. Teraz mam ochotę zrobić sobie drugą dzisiaj kawę, bo piłam tylko jedną na razie kawę. Chciałam sobie zrobić do sprzątania z Wami łazienki, ale jakoś zapomniałam. Cieszyłam się tym, że Milan jeszcze śpi, więc mówię, nagram, yy, nagram to, sprzątam moją łazienkę, żeby w trakcie tego, jak on śpi. I teraz tak, tu mamy rybkę, która już się prawie rozmroziła. Dobra, zrobię sobie kawkę. Co by sobie tu dziś zrobić za kawę? No?
To jest moja pokrywka do garnuszka w mojej kuchni.
Tak, zgadza się. A garnuszek gdzie jest?
Garnek nie wiem.
Mi się wydawało, że tam chyba jeszcze był, nie?
W lodówce.
Tam w twoich zabawkach? No to wyciągniemy, jak zjemy obiad, później tą kuchnię. Tak? No nie ma sprawy. Będziemy się sobie gotować, tak? To tam jeszcze masz jakieś owoce i warzywa, to sobie powyciągaj z tego koszyczka tamtego. Tam jeszcze były chyba jakieś.
Kuku.
Kuku! E, zrobię sobie jakąś kawę, mam lungo.
Ja chcę herbatkę.
Już to mama zrobi. E, kawę con latte, ale ja nie lubię wszystko, co jest z mlekiem, bo ja z mlekiem bez laktozy, więc jak w tych kapsułkach jest mleko, no to ja tych kapsułek nie piję. I e, mam e, ekspresik taki na kapsułki Dolce Gusto z Nescafe i kupiła mi go kiedyś moja psiapsiółka ukochana na urodziny. Tak, na urodziny, nie na święto, nie na urodziny. I kupowałam kapsułki z Nescafe, to oryginalne. Tylko oryginalne w pudełku kosztuje dwadzieścia pięć złotych i szukałam kiedyś jakichś zamienników, nic ciekawego nie znalazłam. I kiedyś naprawdę z dupy, że tak powiem, szłam zobaczyć, to mi tu styka, szłam zobaczyć na kawy rozpuszczalne w Auchan i natrafiłam na tak jakby podróbki w Auchan, nie o mebelki, podróbki z Auchan. I to jest, yy, tak znaczy, tak wyglądają. Wyglądają dokładnie jak te z Nescafe. Niczym to się za specjalnie one nie różnią i e, są różne. I za to pudełko takie, które normalnie w Nescafe płacę dwadzieścia pięć złotych.
Gdzie? Za to płacę dychę, więc to się, wiecie, mam dwa w cenie jednej, a nawet czasami te z Nescafe chyba potrafią kosztować dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, coś, coś takiego. Więc zrobię sobie lungo. Tak, zrobię sobie lungo. Albo Express Intensive. Nie, lungo sobie zrobię.
Mało kawy, mało kawy, mało kawy, mało kawy,
Nie, Express. Połączę te dwie. Będzie łatwiej. A tu sobie trzymam kapsuły w takim słoiku jakimś jeszcze świątecznym.
mało kawy, mało kawy.
A ty chcesz też kawę? Nie, ty chyba kawę nie bardzo, co? Tu już mam jedną.
Ja stuknąłem.
Jest stuknaczu mały. Kto mi tu tak stuka? Puku, puku. Mam fazę na picie herbaty z miodem. <laughs> A dzisiaj jest który? Trzeci? Nie, drugi września. I już jest etap na picie herbaty z miodzikiem, kawki z cynamonkiem. Jednym słowem idzie jesień, zima. Trochę to przykre, smutne i nie chcę, żeby szła jesień i zima i chciałabym, żeby cały czas było ładnie. No i cóż, zawsze ładnie nie będzie. Następna pora roku musi też nadejść. Czekam, aż mi skapie i dam sobie tą lungo, a później sobie dodam mleczko. Więc puszczę Wam posprzątanie mojej łazienki, a jutro vloga. Tak sobie wymyśliłam, że dawno tak nie robiłam i chciałabym tak sobie nagrać coś. Tak sobie wymyśliłam. Mam kalafiora, chciałam zrobić zupę kalafiorową, ale zrobię ją jutro, a dzisiaj zrobię sobie takiego dorsza w takim sosie własnym, kaszę do tego i surówkę z kiszonej kapusty. Zaraz właśnie będę robić. Jedyne co to do tej surówki z kiszonej kapusty nie mam marchewki. No, troszkę mnie to martwi. Mam mleczko bez laktozy i to też jest chyba z Auchan, tak. Sponsorem mojego odcinka jest Auchan. <laughs> Nie, bo to akurat z zakupów z Auchan, więc nie uważam, aby za mleko trzeba było przepłacać. Nie wiem jakie kwoty, więc zawsze biorę to, które jest w miarę przyzwoitej cenie. A to było, nie pamiętam ile, ale jakiś tam przyzwoitej i to jest półtorej procent. Nie wypiję dwa procent jeszcze jak mogę, ale czuję to. A trzy i pół chyba, czy dwa ma moja mama. Matko, nawet moja siostra mówi, czemu ty takie tłuste masz mleko? Nie lubię, po prostu nie smakuje mi, taka jest taka tłusta dla mnie jak ze śmietaną. Nie, nie, nie. W ogóle mi nie pasuje to. Więc kawka. Mm. Mam piękną piankę, której nie zobaczycie, ale Mmm, pyszotka. Dobra, postawię Was gdzieś indziej i zacznę sobie robić suróweczkę i e, zacznę sobie dusić tego dorsza. Dorsza będę dusiła sobie chyba w takiej pateleczce, takiej jakiejś takiej, o, bo mam tutaj jednak wyższa taka ta patelka, więc mi tu nic nie będzie uciekało. Eee, jedynie co, to bym sobie czosneczek nie skroiła. Przestawię Was gdzie indziej. Przestawię Was tu, będzie o wiele lepiej. Tu są leki mojego dziecka, bo jest chore. Miał tyle leków. Dzisiaj w zasadzie kończy y, większość tych leków, więc jest ok.
I
Jest lepiej po prostu. Coś nie mam tutaj światła. A mam tu taką ruletkę, do której nie dostanę. O, nie, muszę wejść na stół, żeby to zrobić. <laughs> Kombinację. O. Ale będzie trochę jaśniej, bo jakoś tak mamy tutaj ciemno trochę. Miód chcesz spróbować?
Tylko sobie uspokoił.
Masz.
A to.
No masz, bo ja już tu mam.
Ale to.
Poczekaj, mama tu da.
Samo mnie.
Mm. Dasz radę? Czy musisz tak mocno? No. Dobra, już wystarczy.
A.
Co powiesz? Miodożerca. Mały miodożerca jesteś. Jest okej? Dobry? I co, może być słodki? Mhm. Mhm.
Ale trochę słony.
Słony? To, to, to. Dobra, herbatka ma Milanek. Jeszcze potrzebuję witaminkę.
Ale pyszny.
Pyszne, co nie?
Ja będę pił i herbatę i wodę.
A ty tam masz jeszcze wodę? To tam masz pełno rzeczy. Dobra. Mamy herbatkę. Nie pił Milan dzisiaj witaminek, więc doleję mu troszkę witaminek. Lubię mu dawać te witaminy Sanostol. One też trochę osłodzą herbatę, dlatego nie dałam tyle. Nie dałam tyle mu miodu. To smakuje jak taki rozpuszczony, gęsty bibowit, jak za starych czasów. Ja piłam bibowit, jak byłam mała. Znaczy się piła. Ja to duże słowo, ja po prostu go e, otwierałam i wyjadałam palcem, to nie? To wszyscy tak robiliśmy. Znaczy robiliśmy, wszyscy tak robili. Doleję mu również chłodnej wody.
Żeby nie było gorąco tej herbatki.
Mama, ja w wodzie sobie zrobiłem bąbelki.
Tak? Bąbelki w wodzie sobie zrobiłeś? Proszę herbatkę.
Ja jestem tutaj.
Widać Ci głowę.
I still think about them when I'm walking home. I still think about them when I'm walking home. I still think about them when I'm walking home. I still think about them.
Teraz tak, tu już mi się kasza ugotowała, tam jest resztka zupki na jutro. Z wczoraj mój mąż kiedy jak przyjdzie, to ja już zjadłam, Milan nie miał ochoty. I teraz tą rybkę, tego dorsza, ja daję tutaj cebulę i czosnek, żeby się przesmażyło z sosem sojowym. Zaraz tu troszeczkę dam jeszcze soli.
Na tą rybkę. Dam jeszcze zaraz jakichś różnych przypraw i e, później lekko podlewam ją wodą i ona jest w takim sosie własnym. Bardzo lubię taką rybę. Wiem, w panierce byłaby lepsza, ale taka też jest pyszna. Do tego zrobiłam już kiszoną y, kapustkę. Ja daję tylko kapustę kiszoną, kroję, troszeczkę zatrę czosnku, cebulę w kosteczkę i y, oliwy z oliwek albo olej ryżowy. Wymieszam wszystko i przegryzie się i gotowe. No więc jak widzicie, rybka się robi, nawet ładnie już podchodziła. E, tutaj jest tak, dwie łyżki śmietany osiemnastki do sosy i zup, e, tak piszę na opakowaniu przeważnie, jak to co kupuję. E, cebulka się zeszkliła, mm, wszystko się zeszkliło razem z czosnkiem na oliwie z oliwek albo na masełku możecie. Dodałam do tego dwie łyżki, troszeczkę podlałam wodą, nie wiem, nawet nie pół szklanki wody. E, dwie łyżki tej śmietany e, i to się tak ładnie dusi. Bardzo dużo koperku tutaj dałam, e, sos sojowy, troszeczkę zwykłej soli i pieprz, nie daję pieprzu zwykłego czarnego, tylko pieprz ziołowy. I troszeczkę jeszcze dałam gałki muszkatołowej i to się tak ładnie wszystko ze sobą tutaj połączy. I później to się daje tak troszeczkę z cebulką, troszeczkę z koperkiem na talerz. Do tego z boku kasza, ryż, mogą być też ziemniaczki, nie mam problemu, co tam wolicie. I kiszona kapustka albo mizeria, ogóreczek. Kto jak lubi według własnych preferencji. Ale bardzo dobre, bardzo lubię taką rybkę. Najlepiej robię w takim śmietanowym sosie karpia, no ale tylko ja bym go w domu zjadła. Voila, jedzonko gotowe. Moje dziecko jednak stwierdziło, że nie chce kapustki, woli buraczki. Ja z moim dzieckiem nie debatuję na ten temat. E, no mówię raz, albo zapytam dwa razy, ale to tyle, nie chcę, to nie. Więc to jest dla niego, a to jest dla mnie. Ja mam z kapustą kiszoną. Także my wcinamy i widzimy się później, a później najprawdopodobniej zabiorę Was do lumpa jednego albo dwóch, żeby poszukać coś na to, na ten panieński, jakieś pin-up girl marynarskie. Także życzcie nam smacznego, ja idę przesunąć stół, jak słyszycie, i wcinamy. Już idę! Masa jest różnych przepisów na ciasteczka na internecie. Ja dałam tutaj płatki owsiane, taką mieszankę płatek owsianych, którą wcina Milan na śniadanie z ciepłym mlekiem. Dwa jajka, dwie łyżki ciemnego kakao, w sensie gorzkiego. Co jeszcze dałam? Proszek do pieczenia, syrop, nie klonowy, moment, zaraz sprawdzę. Dałam taki syrop daktylowy, dałam masło orzechowe I e, formujemy ciasteczka. Zaraz zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Nie wiem, na ile to dać, bo totalnie improwizuję, więc zaraz zobaczymy. Nawet powiem, że wyszło, wyszło to słodkie. Zaraz zobaczymy. Wszystko wymiksowałam tymi takimi okrągłymi świdrowymi. Nie wiem, jak to świderkowymi. E, z miksera e, łyżkami takimi, więc e, to się da taką papę.
Mucha złapałem.
A, jeszcze muchę masz? I jeszcze jednego całego banana tutaj dałam. Zaraz zobaczymy, co z tego będzie. No i proszę, tak wyglądają nasze ciasteczka. Wydaje mi się, że wyglądają całkiem ok. Tu jest jedno takie, o, co już wyciągnęłam i spróbowałam. I póki co są takie mięciutkie, ale robią się już pomału takie chrupiące. Mm. Więc mam nadzieję, że też takie chrupiące będą, bo o takie mi chodziło. Mm, dobra. Mm. Bardzo smaczne. No wyszło nam coś z niczego. Bo to już nie planowałam tych ciasteczek. Nie miałam tyle składników i jakichś takich specjalnych. Ale naprawdę dobre. Gotuje nam się woda. Milankowi robię herbatkę. Sobie kawkę trzecią dzisiaj. Spadły puzzle. I mm, zjemy sobie po dwa ciasteczka. No i takie zakończenie dnia. Także ja żegnam się z Wami. To by było na tyle. Miałam iść do lumpa, nie idę, ponieważ mojemu Adamowi coś wyskoczyło, a nie chcę iść z Milanem. Mm, więc lumpa odkładam na jutro. Jutro może przejdę mm, z Milanem albo odprowadzę go na dwie godzinki do przedszkola, bo dopiero zaczyna przedszkole, więc nie chcę go zostawiać na całość. Troszkę był przeziębiony, więc też nie był na rozpoczęciu, ale jutro go może wrzucę na dwie godzinki. Pójdę do tego lumpa, to coś Wam tam nagram z lumpa moich łowów.